To wchodzisz teraz i klikasz sobie w Operę. Nie wiem, gdzie ty masz połączone konto. W YouTube'a. Klikasz w swój profil. Wyświetl swój kanał.
Yy, wyświetlić?
Wyświetl swój kanał. Wyświetl swój kanał.
A.
No to kliknij.
Pa jaka miniaturka sportowa.
Wyświetl swój edytuj film.
A.
Edytuj film.
No.
To kliknij.
Edy, gdzie edytuj?
A jaka miniaturka sportowa.
Czekaj. Wyciszę se, no co?
Edytuj film.
Gdzieś tu na dole?
Tak, na dole. Byłeś koło tego.
Byłam, mówisz?
Statystyki masz, edytuj film. O, najeżdżałeś na to. Tak to. I zmieniasz sobie. Tutaj. Ej, klucze są za dwie minuty na zupamce.
Już wbijam.
Pokaż, co to jest za szalkę. Ale gówno. P V P? O, jest ktoś. Zboczony Pius. Pius. Twórca. Media. Właściciel jest. Ej, właściciel jest na serwie. Ej, nigdy nie widzia-, nie widziałem, że jakaś osoba, jakiś właściciel w ogóle siedzi na serwie. Oj.
Cały czas siedział mister Casti. Tylko na Vanishu sprawdzał ludzi na przykład.
O Jezus, ale ktoś wystakowany, nie? Ktoś się tak wystakował. Warpy, warpy, warpy,
A ci muszę da... Aha.
pięki.
Ej! Ej, wiesz co? Ej, dobra! Dobra, to jest game changer!
No.
Wiesz co da się na YouTubie?
Co?
Że możesz tworzyć filmy, możesz u mnie transmitować na żywo, wszystko możesz robić.
I dostałem klucze do Epickiej i do Żab.
Chcesz? Chcesz? Chcesz to y, uprawnienie?
Co? No daj.
Tylko musisz e-maila.
Menaż. E-maila ci podać? No to poczekaj, muszę zobaczyć, gdzie ja mam konto.
No.
G.
Albo nie, poczekaj, podam moje inne.
A, bo live'a mam. Dobra, jak nic nie zauważam, to tam. W sumie nikogo nie ma na razie, nie?
Dobra, w dupie. Zlik zlikuję imię, zlikuję imię.
A, trudno tam. Też mam zlikowane.
No, masz na P V.
<laughs> Teraz.
No ja, ja, z- ja wi- zlikowa... Ty masz zlikowane imię i nazwisko, więc no. Ej, klucze są!
Kurde, nie zdążę. Ej, czemu mnie wywala Minecrafta?
Ej, mam jedenaście kluczy! trzy do... Ej, jedenaście, dwadzieścia trzy do rzadki. Ej, ej, chłop, legendarny klucz do jeden.
No to zawsze jest jeden. <laughs> Legendarny.
S. Ej, w końcu można zrobić opening na filmie. S.
Ja już tam robiłem, chłopie, z trzema kryształowymi.
Warp.
Dobra, daj tego e-maila.
Warpy. No, wysłałem ci na P V.
Aha. Gracjan. A, wiedziałem, że jesteś Gracjan. Mówiliśmy.
Nie mówiłeś.
Dobra, dodałem cię. Zapisz. Dalej. Jezu, muszę jeszcze potwierdzić, że to ja.
Aha, czyli będę mógł wstawiać za ciebie filmy. Będę mógł...
Co to jest?
Będę mógł potwierdzić, wstawiać jako ty filmy.
Ja pierdzielę.
Bo będę zarządcą.
Anuluj. Wypróbuj inny sposób. Czemu? No.
No potwierdź się telefonem, Jezus.
No nie mam, jak mam rozładowane, nie mam ładowarki.
Straciłem klucze, bo ktoś mnie zabił.
<laughs> Brawo, Mateo.